Bo i mały przyjdzie, słucha i jakoś po swojemu rozumie. I nie należy mówić malcy, bo wzgardliwe miano uraża.
Proszę posłuchać wrażeń naszej laureatki pierwszego miejsca, która też powie parę słów od siebie. Chodź, Kalina.
Ten konkurs był dla mnie niesamowitym doświadczeniem i pokonałam tyle swoich słabości, że <laughs> trudno mi to określić w słowach. Przede wszystkim musiałam regularnie na konkretne terminy oddawać swoje prace, a ja jestem dosyć leniwą osobą, więc na szczęście moja mama <laughs> mi pomagała w tym bardzo. Pokonałam też nieśmiałość, teraz też zresztą pokonuję, mówiąc przed tyloma ludźmi. Pokonałam nieśmiałość, przeprowadzając wywiad z Jakubem Śpiewakiem. No. <clears throat> Więc to kosztowało mnie naprawdę dużo, dużo wrażeń i energii. Jeszcze chciałam na sam koniec przeczytać list Janusza Korczaka do swoich wychowanków odchodzących z zakładu, bo myślę, że jest naprawdę ponadczasowy i bardzo odpowiedni do momentu, w którym my, trzecioklasiści, bo mówię o gimnazjum, jesteśmy. Żegnamy tych wszystkich, którzy już odeszli lub nie za długo odejdą, aby nie powrócić. Żegnamy ich przed długą i daleką podróżą, a imię tej podróży życie. Wiele razy myśleliśmy nad tym, jak żegnać, jakich rad udzielać. Niestety słowa biedne są i słabe. Nic wam nie dajemy. Nie dajemy wam Boga, bo go sami odszukać musicie we własnej duszy w samotnym wysiłku. Nie dajemy ojczyzny, bo ją odnaleźć musicie własną pracą serca i myśli. Nie dajemy miłości człowieka, bo nie ma miłości bez przebaczenia, a przebaczać to mozół, to trud, który każdy sam musi podjąć. Dajemy wam jedno, tęsknotę za lepszym życiem, którego nie ma, ale kiedyś będzie, za życiem prawdy i sprawiedliwości. Może ta tęsknota doprowadzi was do Boga, ojczyzny i miłości. Żegnajcie, nie zapominajcie. Janusz Korczak. Dziękuję bardzo. Oczywiście chciałabym jeszcze bardzo podziękować członkom komisji, bo przygotowali nam bardzo, bardzo dużo informacji. Mieliśmy wszystko podane przysłowiowo na talerzu i to ułatwiało nam pracę, więc dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, bardzo serdecznie dziękujemy laureatce pierwszego miejsca, Kalinie Szymańskiej. A teraz chciałam jeszcze poprosić naprawdę na zakończenie właśnie panią Agnieszkę Halicką, która wraz ze swoimi uczniami też parę słów powie na temat konkursu.
Po pierwsze, chciałam bardzo, bardzo, bardzo podziękować za konkurs, za sam konkurs, za zorganizowanie, za pomysł, realizację. Mówimy dużo na temat, jak bardzo czasochłonne były zadania, jak dużo czasu, jak dużo pracy wymagało od uczestników uczestnictwo w konkursie, a jak zastanowię się, ile czasu zajęło przygotowanie tych wszystkich zadań, w ogóle pomysł, który się pojawił, który jest naprawdę genialny na taki innowacyjny konkurs, w którym łączymy technologie informacyjne z wiedzą przedmiotową. Naprawdę duże brawa dla wszystkich osób, które wzięły udział w przygotowaniu konkursu. Sukces. I tak jeszcze parę słów na temat doświadczeń moich jako opiekuna. Powiem szczerze, że największą wadą może, największym problemem, jaki był, to chyba było bardzo duże zainteresowanie konkursem, niestety. Ale dziękuję uczniom za to, że dali mi dużą energię w ogóle do pracy i ten rok wyjątkowo na skrzydłach, naprawdę można było się wznosić. I przekazuję mikrofon uczennicy.
Ja chciałam dodać, że mogliśmy liczyć na ogromne wsparcie pani Agnieszki oraz ogromne wsparcie szkoły. Dwa razy byliśmy na wycieczce, takiej, gdzie poznawaliśmy ślady po Korczaku przed drugim etapem, żeby się przygotować, i przed trzecim, żeby zrobić zdjęcia. Ogólnie ten konkurs wiele mi dał, bo wcześniej wiedziałam o Korczaku jedynie, że zginął, poświęcił się dla dzieci i że pisał książki. I nic więcej, a dowiedziałam się o nim naprawdę wiele.
Ja osobiście cieszę się, że wzięłam udział w tym konkursie, gdyż dzięki niemu poznałam historię i dowiedziałam się wiele ciekawych rzeczy na temat tak ciekawej postaci i fantastycznej, jaką był Janusz Korczak. I myślę, że też nauczyłam się systematyczności, gdyż była wymagana w pierwszym etapie i trzecim.
Tak, to oprócz tego, co już koleżanki powiedziały, ja też nauczyłam się wielu nowych rzeczy, typu licencja Creative Commons, o której wcześniej, szczerze mówiąc, nie słyszałam, więc teraz już mogę ją stosować w moich prezentacjach i tak, i ten konkurs był dość pracochłonny, ale nauczył mnie przede wszystkim też cierpliwości, takiego opanowania, systematyczności, tak, przede wszystkim. I nauczyłam się wiele o życiu Janusza Korczaka, o którym, szczerze mówiąc, nie słyszałam za dużo wcześniej. No.
Przede wszystkim chciałabym zaznaczyć, że ten konkurs jest taki innowacyjny, bardzo mi się podobało to w tym, że każdy konkurs inny, olimpiada czy też interdyscyplinarny piszemy na zasadzie godziny, prawda, i jakiś test i po prostu trzeba się wyuczyć. A tutaj konkurs ten pozwolił nam wykazać swoją kreatywność, pomysłowość, właśnie czy systematyczności nas nauczył. I bardzo też oprócz dziękujemy szkole czy pani Halickiej, to bardzo też dziękujemy komisji, pani tutaj Małgorzacie Rostkowskiej, bo czytałam wszystkie e-maile i tak dalej, wsparciem i motywacją do tego, ile ten konkurs nam dał. Tak, dziękujemy bardzo.